W Comarch B dwa B od wersji dwa tysiące dwudziestego mają Państwo możliwość przygotowania własnego algorytmu wyliczającego koszt dostawy w oparciu o zdefiniowany koszyk. W celu korzystania z funkcji niezbędne jest odpowiednie przygotowanie metody wyliczania kosztu dostawy oraz dodanie i ustawienie karty towaru o typie usługa, która jako koszt dostawy będzie dodawana na dokumencie zamówienia sprzedaży w systemie Comarch E R P X L bądź w systemie Comarch E R P Altum. W systemie E R P dodajemy kartę towaru o typie usługa, która będzie pełniła rolę kosztu dostawy. Towaru nie udostępniamy w aplikacji Comarch B dwa B, aby nie był bezpośrednio widoczny dla klientów. Następnie w pliku App Settings uzupełniamy wpis Products Delivery Cost, podając jako wartość G I D numer utworzonej wcześniej karty towarowej koszt dostawy o typie usługa. W kolejnym kroku należy odpowiednio oprogramować funkcję Customer Panel Delivery Cost Calculate, która będzie zwracała koszt dostawy netto oraz koszt dostawy brutto. Standardowo funkcja zwraca koszt dostawy równy zero. W procedurach i funkcjach aplikacji przygotowany jest zarys funkcji, którą mogą Państwo zmodyfikować zgodnie z własnymi wymaganiami dotyczącymi wyliczania kosztu dostawy. Funkcja przyjmuje takie parametry jak I D klienta, I D kontaktu, I D koszyka, I D formy płatności wybranej na koszyku, I D formy dostawy wybranej na koszyku. Natomiast funkcja zwraca koszt dostawy netto, koszt dostawy brutto. Dla przykładu ustawię funkcji stały koszt dostawy w wysokości piętnastu złotych netto ze stawką V A T w wysokości dwudziestu trzech procent. Po wykonaniu procedury podczas składania zamówienia wyświetlany jest koszt dostawy netto oraz brutto. Po przejściu na szczegóły złożonego zamówienia widoczna jest pozycja z towarem o typie usługa, która pełni rolę kosztu dostawy wraz z wartościami zwróconymi przez funkcję. Po złożeniu zamówienia pozycja z towarem pełniącym rolę kosztu dostawy widoczna jest również na dokumencie zamówienia sprzedaży w systemie Comarch E R P. Zaprezentowałam Państwu działanie mechanizmu kalkulacji kosztu dostawy w aplikacji Comarch B dwa B. Zachęcam do skorzystania z możliwości wprowadzenia własnego algorytmu wyliczającego koszt dostawy w Państwa aplikacjach.